Włącz i zostań z nami.
Również nie próżnują. W stolicy Warmii i Mazur dzisiaj kandydat Lewicy na prezydenta Robert Biedroń, który powiedział:
I wiele miast średniej wielkości w Polsce, także stolic województw, które nie są tak wielkie jak Warszawa, Kraków czy Poznań, potrzebują swoich ambasadorów, potrzebują głowy państwa, która będzie rozumiała problemy takich miast, która będzie wiedziała, że żeby się rozwijała Polska, muszą rozwijać się takie ośrodki jak Olsztyn. Inwestycji w zwykłego człowieka to się nie uda. I dlatego tutaj w Olsztynie chciałbym zaprezentować swój program Start dla Młodych. Że młodzi ludzie będą zostawali tutaj w Olsztynie. Ja nie musiałbym wyjeżdżać z Olsztyna, gdyby państwo dało mi szansę tutaj znaleźć dobrą pracę i tutaj dostać dach nad głową. Poza Iławą, poza Biskupcem i tak dalej, i tak dalej. I dzisiaj trzeba to zmienić.
Władysław Kosiniak-Kamysz odwiedził dzisiaj Włocławek i zapowiedział,
To jest wszystko precyzyjnie opisane w programie, jak będzie skonstruowana kancelaria prezydenta. Jestem jedynym kandydatem, który proponuje i zaprasza już dzisiaj. Zapraszam przedstawicieli Konfederacji, PiSu, Lewicy, Platformy, każde z ugrupowań parlamentarnych. W mojej kancelarii prezydenta Rzeczpospolitej będzie miało swojego ministra budowy dialogu politycznego.
Myślę, że jest to dużym akurat błędem poprzednich rządów, że czegoś takiego nie zrobili.
miejscowości. Oczywiście jutro prezydent Andrzej Duda rusza do Stanów Zjednoczonych.
To jest bardzo ważne, abyśmy chronili także nasze Tatry i pogodzili to korzystanie z rekreacji narciarskiej w miejscu, w której i tak od dziesięcioleci jest ona realizowana, razem z tym, żeby ludziom tą rekreację ułatwiać, a zarazem chronić przyrodę i chronić piękno.
Łapie zadyszkę, a kampania prezydenta Dudy łapie drugą dynamikę. No i rzeczywiście, jeśli porównamy wyniki tego sondażu z poprzednim sondażem tej samej firmy zamawiającego, to dla pewnej prywatnej gazety, tabloidu, no to możemy zorientować się, że w ciągu tych paru dni Andrzej Duda zyskał jeden punkt, a pan Rafał Trzaskowski stracił mniej więcej jeden punkt.
Widok, który napełnia, że tak powiem, oddrażni.
Oława była już zalana mocno?
Nie. Odkąd pamiętam, to w 45 roku jeszcze mnie na świecie nie było.
Ten silny nurt niesie za sobą różne przedmioty, tak jak na przykład konary drzew, tym, że nie wypływamy na Odrę, dopóki po prostu stan tej wody się nie obniży. Niestety optymizmem nie napawają też prognozy pogody, dlatego że dzisiaj, choć jest słonecznie i pogodnie, to jutro ma padać deszcz.
Proszę was, żebyście poszli do tych wyborów prezydenckich, bo to jest głos za tym, albo się Polska będzie dalej dynamicznie rozwijała w poszanowaniu naszych wartości i te wartości będą pilnowane, bo ja ich pilnuję i będę ich pilnował jako prezydent, albo, proszę państwa, tak nie będzie. Albo zostaniemy cofnięci, albo będą nam obce wartości wprowadzali, jeszcze nam mówili, że są lepsze od naszych. A to jest nieprawda, bo nasze są dobre, najlepsze i sprawdzone.
I póki, proszę Państwa, starczy mi sił, obiecuję Państwu, zawsze będę bronił naszej rodziny.
Tak jak to podkreślił Jens Stoltenberg, jest to parasol obronny dla krajów europejskich, ale także z drugiej strony jest to korzyść dla samych Stanów Zjednoczonych.
Robił to kilka lat temu, być może głosowałby za wszystkimi propozycjami Prawa i Sprawiedliwości. Przypomnijmy, że w listopadzie 2016 roku głosował przeciwko obniżeniu wieku emerytalnego, a kilka dni temu okazało się, że w ogóle o tym nie pamięta.
Redaktora naczelnego Michała Osowskiego. I serdecznie zapraszamy, panie prezydencie, do nas.
Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny.